To słynne porównywanie siebie do innych. Czy to ma sens? No chyba jednak nie ma. Nie wiem, czy znacie takie powiedzenie. Mówi się, że trawa u sąsiada jest zawsze bardziej zielona niż u nas. I tak jest. Kto nie porównuje siebie do innych, niech podniesie rękę. Prawdopodobnie wy też byście tak zrobili, czyli opuścili ręce w dół, bo bardzo często porównujemy siebie, nasze życie, naszą pracę, nasz potencjał, naszą inteligencję, nasze piękno do innych osób. W sensie nasze zasoby, to co my mamy, do zasobów innych osób. I mogę się założyć, że najczęściej jest tak, że wybieramy sobie przykładowe cechy charakteru, przykładowe cechy wyglądu, najlepsze elementy w danej osobie i te najlepsze elementy porównujemy do naszych własnych, osobistych elementów. Czyli jeśli ktoś ma cudowne włosy, to porównujemy nasze włosy do włosów tej osoby. Inna osoba świetnie mówi po angielsku, to porównujemy to, w jaki sposób my operujemy tym obcym językiem, do tego, w jaki sposób ona się komunikuje. Czyli wybieramy sobie jakiś element zahaczenia, ale nie ciągle u jednej i tej samej osoby, tylko u wielu osób. I z tych elementów wybranych u tych wielu osób można by tak naprawdę ułożyć idealnego człowieka, czyli bierzemy włosy tej dziewczyny, oczy tamtej dziewczyny, nos tego chłopaka, pracę tej osoby, zarobki tamtej osoby, osiągnięcia tego człowieka w tej strefie, osiągnięcia w innej strefie tego człowieka i możemy po prostu ulepić człowieka idealnego, do którego my się porównujemy. I tak naprawdę zapominamy, że to, że ktoś jest lepszy w danej dziedzinie od nas, nie oznacza, że jest lepszy w jakiejś innej dziedzinie. To kompletnie nas nie obchodzi. Obchodzi nas tylko to, że my nie jesteśmy tak idealni w tej kwestii, w tej jednej małej, jedynej kwestii. Pewnie wiele osób powie, że tak działali jego rodzice. Że jak przychodził z piątką, to mówili, a Kasia to dostała szóstkę. Jak przychodził z rozwalonym kolanem, to mówili, a Krzysiu to biega w taki sposób, że się nie przewraca. Jak przychodzili z płaczem, bo coś ich frustrowało, to mówili, a Ewelinka to nie płacze. Okej, te przykłady są banalne, możecie powiedzieć, że są banalne, że was śmieszą, bawią, ale prawdopodobnie tak było i prawdopodobnie większość z nas została tak wychowana. I bardzo trudno odciąć się od tego schematu, który znamy od naszych rodziców. Nie można być mistrzem we wszystkim. Chociaż niektóre osoby pewnie się z tym nie zgodzą i stwierdzą, że one są mistrzami we wszystkim. Być może. Ja nie jestem mistrzem we wszystkim, nigdy nie będę. Następnym razem, gdy porównacie się do innej osoby, pamiętajcie, że każdy z nas ma wady i zalety, każdy z nas ma mocne strony i słabsze strony i wiecie, co jest prawdziwym mistrzostwem? To by mieć świadomość zarówno swoich wad, jak i zalet i korzystać z jednego i z drugiego.
Nie jest żadnym wstydem być lepszym z matematyki, a gorszym z języka polskiego. Ale warto mieć świadomość tego, że ma się takie umiejętności, a nie inne i korzystać z tego. Świat byłby nudny, gdybyśmy wszyscy byli tacy sami, gdybyśmy wszyscy byli idealni i bylibyśmy naprawdę super, ekstra fantastyczni. Bez sensu. Bez, totalnie bez sensu. O to chodzi w tej całej zabawie, że jesteśmy różni. Poznajemy ludzi, którzy mają odmienne zdanie, którzy potrafią zupełnie inne rzeczy. My się uczymy od nich, oni uczą się od nas, uzupełniamy się nawzajem. Tak funkcjonuje ten świat i to jest super. Okej, możesz nie mieć wpływu na to, co mówią inni ludzie, co robią, w jaki sposób funkcjonują, jak się do ciebie odnoszą, ale możesz mieć wpływ po pierwsze na to, z kim się zadajesz, po drugie możesz mieć wpływ na to, jak reagujesz na to, w jaki sposób ktoś się zachowuje i po trzecie masz wpływ na to, jak sam traktujesz siebie. Ja zamiast porównywać siebie do innych, myślę sobie, kurczę, naprawdę super. Super, że ta osoba ma to, super, że to osiągnęła, ale staram się nie robić takich powiązań typu ta osoba coś tam ma, jakaś tam jest, to od razu tururururu, ja. Czy ja to mam, czy ja taka jestem? Tutaj tego nie ma. Nie, nie. To odchodzimy od tego. I ostatnia ważna, hiper, hiper ważna kwestia, dlaczego warto być sobą. Idąc czyimiś śladami, nigdy go nie dogonisz. O wiele lepiej jest udeptać swoją osobistą, własną, prywatną ścieżkę. Pamiętajcie, by dać znać, jeśli się podobało i subskrybujcie kanał. Napiszcie też w komentarzach, co sądzicie na ten temat, czy to rzeczywiście jest powszechne zjawisko, czy macie z tym problem, czy porównujecie siebie często do innych, czy was ktoś porównuje do innych, jak reagujecie wtedy. Napiszcie też w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć, usłyszeć w kolejnym wideo. Przede wszystkim najbardziej, mm, kurczę, brakuje mi tego słowa. Nie frustrujące, nie upokarzające, tylko pomóżcie mi. Niesprawiedliwe. Co, jakiś synonim od słowa niesprawiedliwy. Krzywdzący! Ha, krzywdzący. Nie można być mistrzem we wszystkim. Chociaż ja tak uważam. <laughs> Co? To by mieć świadomość swoich wad, swo- wady. <laughs> Mówisz, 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 nagrywasz, nagrywasz, nagrywasz. I nagle na samym końcu orientujesz się, że masz szminkę na zębach. Jeśli w tym świecie nie chodzi o to, by być sobą, no to o co może innego chodzić?
Pamiętajcie, że jestem na Snapchacie, na Facebooku, na Instagramie, na Twitterze i można też śledzić mój profil prywatny, bo tam też umieszczam wszystkie wpisy i informacje dotyczące YouTube'a i innych takich.